Psalm 86, Modlitwa Dawida. Nakłoń swego ucha, panie. Wysłuchaj mnie, bo jestem nędzny i ubogi. Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Mój Boże, wybaw twego sługę, który ufa tobie. Zmiłuj się nade mną, panie, bo do ciebie codziennie wołam. Rozraduj duszę twego sługi, bo do ciebie, panie, wznoszę swoją duszę. Bo ty, panie, jesteś dobry. I przebaczający, i pełen miłosierdzia dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, mojej modlitwy i zważ na głos mojego błagania. Wzywam Cię w dniu mego ucisku, bo Ty mnie wysłuchasz. Nie ma wśród bogów podobnego Tobie, Panie, nie ma dzieł takich jak Twoje. Wszystkie narody, które stworzyłeś, przyjdą i oddadzą Ci pokłon, Panie, i będą wielbić Twoje imię. Bo ty jesteś wielkim i czynisz cuda, tylko ty jesteś Bogiem. Naucz mnie, panie twojej drogi, abym chodził w twojej prawdzie, nakłoń moje serce ku bojaźni twego imienia. Będę cię chwalił, panie mój Boże, z całego serca i będę wielbił twoje imię na wieki, bo wielkie jest twoje miłosierdzie dla mnie, ty ocaliłeś moją duszę z najgłębszego piekła. Boże pyszni powstali przeciwko mnie i zgraja gwałtowników czyhała na moją duszę, a nie mają ciebie przed oczyma. Ale ty, panie, jesteś Bogiem łaskawym i litościwym, nieskorym do gniewu, pełnym miłosierdzia i prawdy. Spójrz na mnie i zmiłuj się nade mną. Udziel swojej mocy twemu słudze i wybaw syna twojej służącej. Daj mi znak twojej dobroci aby ci, którzy mnie nienawidzą, zobaczyli i zawstydzili się, że Ty, Panie, wspomogłeś mnie i pocieszyłeś.